Siemaneczko, z tej strony Karmelowaty, witam was w odcinku z ragemp. Dzisiaj pokażę wam pracę holowników. Tak jak już wspominałem, e, chciałem też zmienić auto, no ale niestety nie udało mi się znaleźć niczego fajnego. E, ruszmy sobie już tu autem, żeby mm, nie przedłużać. E, ogólnie no, szukałem auta dość długo, e, był taki Deviant pięć dwa bodajże V sześć, chciałem go kupić. V osiem, przepraszam, nie V sześć, ale gościu się nie zgodził na kwotę, którą mu proponowałem, dodatkowo zaproponowałem moją blistę. A jak widzę, ta blista dość mocno spadła na cenie, przez co ludzie nie aż tak chętnie ją chcą, a nie wiem czemu, bo bardzo fajne autko, blista szybko bardzo się rozpędza, ale ten przód napęd może troszkę odrzuca ludzi, bo nie można sobie czy to podriftować, czy coś. Muszę znaleźć pracę holowników, o bodajże tutaj. Ostatnio właśnie sobie nabiłem ten jedenasty level, przez co mogę na tej pracy pracować. E, teraz kolejną pracą, jaką wam pokażę, będzie to sad, bo jest to podobno bardzo opłacalna praca na tym serwerze, ale muszę nabić dwunasty level. Jak będę miał chwilkę czasu, to chętnie to zrobię. Ostatnio dość często nie gram na tym serwerku, przez co tego levela tak sobie nabić nie mogę. No ale Mm, na pewno to zrobię i wtedy wam to ładnie wszystko pokażę, jak ta praca wygląda i czy warto moim zdaniem na niej pracować. Dobra, ale już jesteśmy tutaj blisko, mm, zaparkujmy sobie moją blistę. Ogólnie w tym odcinku raczej nie będziemy tuningować żadnego auta, bo nic nie kupiłem, szczerze wam się przyznam, nic nie udało mi się wyhaczyć. Blisty nie będę tuningował, bo raczej chciałbym się jej pozbyć, a więc w tym odcinku pokażę wam pracę holowników, a w następnym odcinku może już coś znajdę, ale wątpię, na razie chciałbym troszkę kasy pozbierać, więc ym, sobie będę pracował i pokażę wam, jak już ten zakup y, mi się uda i jak fajne, coś fajnego sobie znajdę. Dobra, weźmy tą pracę holowników. Ogólnie nagrywam teraz GeForce Experience, bo y, O B S strasznie mi zaczął lodzić, nie mam pojęcia czemu. E, no i przez to nie chciałem właśnie pokazywać wam takiego nagrania. Coś ostatnio mam z nim straszne problemy, już to wam wspominałem, bo cały czas tego nie potrafię rozwiązać. No ale mam nadzieję, że do następnego odcinka, który będzie w poniedziałek, już mi się to uda. Ogólnie też miał wpaść ten odcinek z właśnie, kurczę, mówiłem wam o niespodziance. Tak, niespodzianka miała to być dla tych osób, które grają jeszcze albo w M T, albo po prostu w R P G serwery. No ale na razie jeszcze nie jest to uzgodnione i jakoś nie miałem chęci tego nagrywać, bo nie wiedziałem, jak to zostanie odebrane, więc na razie sobie odpuściłem. Ale ten odcinek może się pojawić jeszcze, więc możecie oczekiwać, ale aktualnie no nie, nie, nie chcę go nagrywać po prostu.
Mm. Ale w planach mam e, wznowienie serii City Skylines, tylko muszę pobrać sobie znów City Skylines i założyć jakieś miasto, które rozwinę lekko, bo nie chcę wam pokazywać startu, no bo ostatnio sobie robiłem format systemu, bo X COM bardzo fajne dyski sprzedaje na outlecie dwieście czterdzieści giga M dwa i one są dość przyjemne właśnie w użytkowaniu, bo są ogólnie um, strasznie tanie w stosunku do tego, co one oferują, bo oferują dość fajną wydajność, nawet te minimalne, minimalne um, wartości, które są podawane przez X COM, są dość przyjemne. Czemu mam mu holować spod chaty coś? No nic, jak już tak mi pokazuje, to mu scholuję, no ale chyba nie ma to sensu, tak mi się wydaje. Bodajże, czekajcie, to było page down? A, kurczę. Czekajcie, nie, page down to nie było. E, a, już wiem. E, tym, shiftem i C T R L-em to się robiło. O właśnie, tak sobie obniżymy. Troszkę rozwaliłem tu przód, no ale co. Um, będzie sobie to autko pewnie mógł wyjąć z przechowalni, bo one chyba się tepają po jakimś czasie stamtąd do przechowalni. A wydaje mi się, że te uszkodzenia nie będą widoczne później, bo miał tak czy tak pewnie ręczny zaciągnięty. Dobra, bierzemy sobie furkę. Furka w sumie bardzo ładna. I chciałbym mieć taką, ładna, ładna jest, no. Jeśli, jeżeli e, właściciel ogląda ten filmik tego auta, e, to możesz do mnie napisać. Chętnie bym odkupił tą furkę, ale pewnie ona jest mocno stuningowana, tak widzę. E, no ale nie wiem, ile ona kosztuje. Jak będzie w jakiejś przystępnej cenie, to się odezwij mm, na moim Discordzie, który jest oczywiście w opisie i zapraszam Was tam serdecznie. Tak samo do łapkowania tego filmu i subskrybowania, żeby być na bieżąco. Taka, ma, taki mały przerywnik, mam nadzieję, że um, zasubskrybujecie właśnie mój kanał. Dobra, mamy um, jeden przecinek dwadzieścia dwa kilometra. Widzę, że zadanie to jest magazynier. No już y, drugi, y, trzeci raz tego nie będę pokazywał, bo wtedy, wtedy to był drugi raz. Tym razem był już to trzeci, więc nie będę wam tego pokazywał, nie będę was tym zanudzał. Um, no ale um, może jak się jakieś fajne zadanie trafi znów, to wam pokażę. Ogólnie jeżeli chcecie, żeby w następnym tygodniu z tego serwera pojawiły się trzy odcinki, to napiszcie to w komentarzu. Chętnie dla was to zrobię. Nagram ten trzeci odcinek, który wtedy pojawi się bodajże w środę, tak? W środę by się pojawił, był w poniedziałek, środę i piątek. Tak jakby fajnie by było, to był odstęp jednego dnia od każdego odcinka.
A jeżeli nie, no to proponuję wam, że nagram po prostu dwa, ale lekko dłuższe odcinki. Jeżeli e, chcecie, aby tak się stało, no to napiszcie to w komentarzu. Dobra, dostaliśmy za takie coś sto dwanaście, teraz mamy dwa przecinek siedemdziesiąt dwa kilometra. To będzie ostatni pojazd, który scholujemy. Ogólnie praca, jak już sprawdziłem ją, nie jest aż tak opłacalna jak reszta. Fajnie jakby ją zmienili, no bo to jest dość przyjemna praca i dość pożyteczna na serwerze. I fajnie jakby mm, tą pracę lekko zboostowali, bo no nie ukrywam, że te zarobki mm, przeciętnie są, przeciętne są, no po prostu właśnie to chciałem powiedzieć. Są przeciętne albo lekko nawet poniżej tej przeciętności są po prostu. E, Więc serdecznie polecam wam po prostu te zarobki zmienić na lekko wyższe, bo praca jest pożyteczna na serwerze bardzo. Bo ludzie często ich wywala albo zostawiają auta. Wiadomo, jest y, ostatnia pozycja, ale jak już kogoś czasem wywali, to już po prostu nie chce wbijać na serwer. No i takie auto sobie stoi dwa czy trzy dni, bo na przykład ktoś y, już po prostu się zraził i nie chce wbijać ponownie na serwer. Takie, takie przypadki są. Ja często jak mnie wywali z serwerka albo jakieś bugi mam, a one się też zdarzają, no to już po prostu sobie odpuszczam i tam wbijam, nie wiem, za dwa dni powiedzmy, bo mi się już nie chce, no bo mam takie fale, że po prostu chcę chwilę pograć, a później nie chcę. O właśnie, mamy tutaj opuszczone tornado, które już pewnie nawet nie odpala, bo się dymi całe. No i takie można by było scholować. No a muszę jechać kilometr dalej, nie wiadomo po co. No a praca jest, jak już mówiłem właśnie, pożyteczna. I takie auta mogłyby tam trafiać właśnie, żeby troszkę serwerek i odciążyć, jeżeli chodzi o wydajność, i odciążyć, jeżeli chodzi o um, po prostu rozpierdziel w mieście, no, no bo nie ukrywajmy, że tych aut jest tu strasznie dużo, bo graczy też jest sporo. Dobra, no i chyba komuś znów z chaty scholujemy auto. No nie wiem czemu tak te holowniki mają namierzone, w sensie tak jest na tej pracy, tak to namierzają, że spod chaty wszystkie auta zabieram. No spod chaty, tak jak pamiętam, na serwerach R P G M T A się nie zabierało aut. No ale cóż, tutaj jest inaczej. Zabieramy jakąś terenówkę, to jest chyba ta terenówka, co kosztuje trzydzieści coś tysięcy. I obok jeszcze Intruder. W sumie bardzo fajny zestaw. Um, ja mam blistę i kurczę, tutaj ledwo wykręcę, ale dobra jest. Hmm. Dobra. Ale ja mam blistę i bym mógł sobie dokupić właśnie jeszcze auto terenowe, ale ja za blistą aż tak nie przepadam. Kupiłem ją, bo mi się strasznie podobał wygląd tego auta.
Ale widzę, że jest w tej cenie dużo fajniejszych aut, no ale teraz już tego nie zmienię, mogę sobie pozbierać na lepszą furkę, a nie narzekać. E, narzekać nie narzekam na blistę, mm, tyle ile wyjeździ, tyle jeszcze wyjeździ, a jak ktoś będzie chciał ją kupić, no to ją sprzedam po prostu, więc zapraszam was do składania mi ofert. Wow, to co to auto się buja? Spokojnie, kurczę, się rozbujało, bo skręciłem tak troszkę agresywnie może, tak nie powinienem z tym autem skręcać. Czekajcie, może je podniosę lekko. Ale to chyba nic nie da, bo koła się nie podniosą. Pamiętam, że jak była ta misja z Franklinem, można było, można było tak auto podnieść, że koła były ponad ziemią te przednie. Nie wiem, czy to zauważyliście, że tutaj tak się nie da. No ale yy, ciekawe ogólnie spostrzeżenie, ale szkoda, że jednak tak się nie da, bo to było pomocne właśnie do ogarnięcia ciężaru tego auta. No ale cóż, jeżeli tak to jest, no to tak to jest, po prostu no tego nie zmienię. Mm, Ogólnie mm, zapraszam Was również do, do właśnie zakupu mojego auta, tej blisty. Przed chwilą też to mówiłem, że możecie się odzywać właśnie, ale zapraszam Was do tego zakupu, ponieważ chciałbym, aby mój kanał troszkę poszedł szybciej z tym, z tymi, co się dzieje, z tym, co się dzieje po prostu na serwerze. Kurczę, nie mogę się wysłowić. I jeżeli ktoś potrzebuje jakiegoś auta, tam się dogadamy w jakiej cenie. Po prostu jeżeli ktoś to potrzebuje, no to serdecznie zapraszam do tego, żeby ktoś ode mnie odkupił to. Mogę nawet odcinek z nim wtedy nagrać. Po prostu no, bardzo mi zależy na sprzedaży tego auta, bo chciałbym jednak wam pokazać coś ciekawszego niż e, prace, które są tu na serwerze. Prace oczywiście nie, nie mówię tego, że nie są ciekawe, e, ale są rzeczy ciekawsze, na przykład tuning auta, czy po prostu jakieś, e, jakieś, jakaś seria, gdzie będę sobie zbierał na jakąś furkę. To jest ciekawsze moim zdaniem niż, e, niż właśnie no, pracowanie. No. Tak przynajmniej to wygląda z mojej perspektywy. Kurczę, jakieś lagi są. Widzę, że tutaj um, nagrywanie y, właśnie GeForce Experience też nie wychodzi mi na dobre. No nie wiem czemu. Um, dobra. Tutaj sobie zjedziemy. W ogóle bardzo fajnie, że <laughs> policjanci sobie pojechali dalej, nie chcieli mnie zatrzymać, bo bym stracił prawo jazdy, bo już moje uprawnienia za punkty karne wygasły i czemu tam mi pokazało? Tu chcę, bo tam jest auto. Więc bardzo fajnie, że tak się stało. No czemu to auto nie mogę odholować go, czy jak? Zostań tu. Kurczę, co to jest? Aha. No nic. Czekajcie, może tu będę mógł. Tutaj bym chciał. O właśnie.
O, dobra. Teraz się udało, dostałem sto sześćdziesiąt jeden. No, w sumie praca jest taka sobie. No, kurier, na kurierze zarobicie podobnie. No ale ta praca jednak jest troszkę chyba nudniejsza niż kurier, tak przynajmniej mi się zdaje. Ale kto co woli, więc no ja tu nie będę mówił, no nie będę po prostu się na ten temat wypowiadał, bo to jest kwestia perspektywy i tego, kto co woli. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam Was do komentowania, wbicia na Discordia, Discorda, zostawienia łapki oraz subika, aby być na bieżąco z moim kanałem. Nie będę już przedłużał. No, siemanko i cześć, miłego dnia.